W dzisiejszym odcinku Niecodziennika podsumujemy sobie, jak wypadł tegoroczny zlot w Lipowie, czyli 2021. To Kasia Puzyńska, ale nie moja to ręka. O tym oczywiście nieco później w tym odcinku. Zapraszam Was serdecznie. Powiem Wam chyba na początek, co było w tym słynnym pakiecie startowym. Już Wam pokazywaliśmy podczas zlotu, ale teraz jeszcze w skrócie opiszemy. Halo, halo, ale najpierw krótkie podsumowanie.
No i witamy serdecznie na piątym jubileuszowym zlocie w Lipowie. Udało się, dużo osób pytało, jak to ognisko będzie na zlocie. No jest na zlocie, co prawda bez was, ale my już na kiełbaski czekamy.
Bez was, przecież oni są
Znaczy, no, z wami, no ale fajnie by było was tutaj. Przychodzimy właśnie z Rodzanic.
Jeżeli zobaczycie błękitne Subaru Impreza tutaj, to znaczy, że Daniel jest w
Zwłokom Julii Szymańskiej dowody rzeczowe. Lusia coś znalazła.
Myślicie, że od tego zginęła Julia Szymańska?
Wtedy jak naraz pojawia się człowiek, to no Boże, tak jakbyś ty zobaczyła, nie wiem, kogoś z maczetą koło ciebie, bo oni mniej więcej tak nas postrzegają, zwierzęta, że my jesteśmy źli. W sumie słusznie.
Zawsze, kiedy bez względu na sytuację, ktoś pyta mnie, jaki jest mój zawód, odpowiadam policjant. Jestem gliniarzem z krwi i kości.
Jagoda, skąd w ogóle wzięły się wampiry?
Najprościej można odpowiedzieć, że ze strachu. I to jest taki paradoks.
Moja przyjaciółka Ania, którą zresztą poznaliście na tej grze, bo grała trupa, <laughs> powiedziała, że poziom trudności był 11 na 10.
No.
Więc, a ona jest bardzo dobra w takich rzeczach, czyli...
No zresztą teraz widzicie Anię.
To jest Ania.
Odpoczywa.
Ania odpoczywa po...
Zabił. No kto zabił, przyznajcie się szybciutko.
No na pewno nie ja.
Nie wiem, czy dacie radę.
Jak się nazywasz?
On? O mój Boże.
Halo, halo.
Głośnik.
Głośno mówiący.
Jesteś?
Tak.
Kto mówi?
Kto mówi?
Marcin Cichy.
Marcin Cichy. <laughs> Czyli nasz Marcin, czyli nasz autor naszych koszulek.
Mój ulubiony moment, jak Kasia nie zna odpowiedzi na te pytania. Ale to wiem, że to jest moja perfidność taka Praktycznie nie było, a ja siedziałem z kartką do 23 i zadawałem wam pytania i nikt nie mógł odpaść w ogóle z turnieju, bo cały czas podawały się poprawne odpowiedzi.
No bo ty jesteś...
Dziewczyny już poszły w ogóle do domu, a ja zostałem sam i musiałem prowadzić ten live i się w końcu...
Dzień dobry, ja nazywam się Leszek Lichota i mam przyjemność zaprezentować Państwu kilka fragmentów najnowszej książki Kasi Puzyńskiej pod tytułem Martwiec.
Leszek przeczytał fragment marca, ale tam o spaleniu nic nie było. A co będzie w marcu się palić?
No ja nie mogę ci zdradzić.
No i się zaczyna i teraz będzie taka dyskusja właśnie. A ja nie mogę, a ja nie mogę, a ja nie mogę.
Ale powiem wam, że to jest najbardziej wybuchowa część, tak to opiszmy.
Wszystkich rozebrałam i ubrałam ich, przebrałam ich w Metallikę, żeby...
I przebrałam. Od tego się zaczął nasz piąty zlot właśnie.
Tak.
Od tego, że wszyscy musieli się rozebrać.
Od rozbioru.
Od rozbioru.
Pierwsza Lusia się rozebrała. To jest naprawdę jesteś stara. Ty co przygotowałeś na dzisiaj?
Mam nóż.
Wysłuchać muzyki spokojnie.
Zobacz, Lusia, tutaj jest ręka osoby, która ostatnio twierdziła, że Metallica to jest pop. <laughs> Tomek, może ty będziesz komentował?
Ja będę otwierał dobrze. Taki pakiet był taki, zamknięty. Tutaj mieliście specjalny napis, żeby nie otwierać, dopóki Kasia tego nie pozwoli na to w czasie zlotu. A w środku mieliście różne rzeczy, bardzo różne. Między innymi była czapeczka z lipowem, specjalnie czarna dla Kasi, bo oczywiście pod jej ten.
Bo dla mnie istnieje tylko kolor czarny i biały oraz różowy.
<laughs> No właśnie.
Ja mogę przymierzyć?
Poza tym też była ten specjalny pakunek, który był...
Poczekaj, bo Lusia przymierza.
O!
Bardzo dobra, fajna czapeczka.
Pięknie.
Czapeczka.
Tutaj poza tym też było takie dodatkowe pudełko, oczywiście w różnych rozmiarach, ono było dodatkowo zaklejone, że tutaj też nie można było otworzyć, dopóki nie będzie dostarczone do rąk własnych osoby, która ten zestaw zamówiła. To zaraz.
I co było w środku?
A w środku był specjalny, dedykowany osobiście martwiec przed premierą, jeszcze ile to było? 30 dni przed premierą? 10 dni przed premierą, więc już spokojnie możecie być dużo dalej niż pozostali, już przeczytać całość.
10 dni przed premierą, także
Dodatkowo każda była numerowana, ale to też jest istotne, że każda książka jest numerowana, więc jeżeli macie numerek 1, ktoś już
Limitowana.
ktoś już miał...
My też mamy numery na swoich.
pokazywał, że ma numerek 1, więc te osoby, <laughs> które gdzieś tam zamówiły, mają to wyjątkowe egzemplarze ponumerowane dodatkowo, kiedy Kasia je zapisywała.
Wy nie macie. Mogę wam dopisać.
Poza tym kubeczek.
Był kubek wyczekiwany przez wielu fanów pewno.
Mhm. Ale to nie to samo co kufel, prawda, Jadzik?
Nie.
<laughs> Tutaj co ty wypijesz w takim małym kubeczku?
Ale jeszcze jest cały czas pusty.
To może jako następny gadżet właśnie, to będzie kufel.
Jeszcze pusty.
Kufel Jadzika.
No.
To jest
Kufel
<laughs>
kolejny
Ale
Jadzika.
Kufel Jadzika.
pomysł.
Kasia nie pije alkoholu, to nie będzie kasiowe.
No nie, nie będzie kasiowe.
Ale może być otwieracz.
O.
Otwieracz na...
To Kasia też nic nie otwiera.
Przejdźmy może dalej. Przejdźmy może dalej. Co my tu mamy?
Coś niewegańskiego.
Kryptoreklama. <laughs> Ale dlaczego to było? Bo pojawia się w książkach oczywiście, więc to jest istotny element akcji.
Kto to wcina w książkach?
Wiesz co, no nie mogę zdradzić, bo to jest bardzo ważne. W ogóle to nie powinniśmy tego pokazywać, bo to jest w ogóle istotny, bardzo istotny, tajemniczy fakt.
Ach, dobra.
Ale spójrzmy na to, co jest tutaj.
O, to
To nie jest piasek z Sahary.
To może o tym Lusia
Lusia opowie, bo to Lusia
Tak.
opowie.
kopała.
Tak, ja kopałam własnoręcznie. To jest piasek z plaży w Bachotku. W każdym woreczku jest jakaś niespodzianka.
Z bonusami.
Z bonusami są, woreczek jest. Możecie sobie włożyć palce i poczuć się jak na plaży w Bachotku, pogrzebać. Petów co prawda nie wkładałam, które się też znajdują na plaży, ale jest w jednym z paczek jest kapselek znaleziony na plaży w Bachotku.
Ciekawe.
Z Tymbarka. Ciekawe, kto komu trafił.
No.
Jest kolejna rzecz.
Ciekawe, kto wpadł na pomysł,
O,
No, a Marcin
żeby wsypać do
Marcin już...
jest już gotowy.
miski może i się wykąpać.
No.
Zginęła kartka.
Bo mamy tutaj zestaw dowodowy.
Jest dowód rzeczowy.
Mhm, jaki to był dowód? Pokaż, Marcin.
To była szyszeczka, którą należy
Ale specjalnie Przebadać.
Przebadać.
Ona jeszcze taka jest owłosiona jakaś.
Są na niej kłaki i jest ta we krwi.
I jeszcze jest jakieś takie różowe małe, jakaś nitka.
Różowa niteczka.
To było z kolei, może Gosia opowie o tym, bo to jest element gry.
To wszystko było bardzo istotne, żeby to dojrzeć, dostrzec i na podstawie tego wytypować zabójcę w grze.
Mamy coś...
I tam na tej szyszce było też szyszko, szyszka, szyszko, o równa
Która była trudna.
A, O, A,
się.
A równa się To była ta podpowiedź.
się O.
Aha, dobra.
Bo faktycznie było bardzo trudne pytanie w grze terenowej, które miało dość łatwą odpowiedź, ale wpadnięcie na tą łatwą odpowiedź było trudne. Gosia o to zadbała i ta podpowiedź była na szyszce. Ale Marcin ma kolejną rzecz, kolejny dowód rzeczowy, ma jeszcze rękawiczkę.
To już nie kolejny.
To jest zestaw, który też pewnie kojarzycie, zestaw, który można było kupić przy okazji wydania Rodzanis, prawda?
To jest...
To wtedy te zestawy się ukazywały.
Tak.
To jest fajny zestaw, bo i worek, i notesik, i dodatkowo ołóweczek, taki fajny, czarny. Ja go jeszcze używam teraz, jak jestem w Gdańsku, to używam. Więc
Ale na tym zlocie też było o wilkach, bo przecież naszym gościem był Marcin Kostrzyński i też widziałam po waszych komentarzach, że podobało wam się jego wystąpienie, także wilki też tu się pojawiły.
że bardzo się podobało wszystkim.
I co? Ostatnia rzecz?
Zestaw naklejek i
I
I tatuaż.
tatuaż.
tatuaże.
Tatuaż to też był fajny gadżet, który wszystkim się podobał, wszyscy sobie nimi się oklejali. A tutaj dodatkowo właśnie naklejka i na samochód, i na laptop, bo jedna z nich jest przezroczysta, teraz nie wiem która, potem sobie sprawdzicie, ale jedną z nich można sobie nakleić na samochód, bo to jest przezroczysta, więc nie będzie wam przechodzić. Dodatkowo jeszcze jest taka laptopowa, więc sobie fajnie możecie okleić różne rzeczy.
A to nie jest oczywiście przypadkowy wzór, to jest wzór nasz zlotowe logo. Niektórzy już mają je wytatuowane, ja na przykład, ale nie tylko ja, ale moi czytelnicy.
Ile to już jest osób właśnie, Kasia?
Wiesz co, już straciłam na rachubę, ale kilka już jest i wiem, że kolejne osoby się zgłaszają i będą chciały sobie wytatuować to.
No właśnie. A ty mnie kiedyś szantażowałeś, że ja sobie muszę wytatuować.
A ty musisz, to właśnie zapomniałem o tym.
<laughs> Na
Dobrze, że
Pytanie.
szczęście!
przypomniałeś, Tomek, więc trzymamy cię za słowo, też jest
Na szczęście! Nie,
Czyli Marcin musi
nagranie.
ja nic nie obiecywałem nigdy.
przeczytać, Tomek musi
Patrzcie,
Nigdy to nie jest...
wytatuować.
Gosia mówi dobrze, każdy ma jakieś swoje zadanie, a Tomek ma nawet dwa zadania, bo nie byłeś z nami na nagraniu dotyczącym szukania tablic, więc...
Tablic, jeszcze tablic.
I nie miał kto podsadzić Emilii.
<laughs> A teraz pytanie, gdzie ja mogę sobie to wytatuować?
Tomek do roboty w takim razie.
No, na czole słuchaj.
Żeby nikt nie...
No możesz sobie wybrać, wylosujesz z tego naszego słoika.
A tak, żeby nikt nie widział.
Ojka.
A właśnie, i miejsce, wylosujemy ci miejsce i będziesz, no, różne.
O Jezu, nie, bo to będzie... Ale tam będą takie miejsca schowane, czy takie...
Różne.
To będzie jak rosyjska ruletka tatuażowa.
Ale ja nie mam ani jednego tatuażu na ten
No
Słuchaj, ciesz się tylko, żeby
moment.
to będzie, no.
nie było na czole.
No oby.
Także ty masz takie zadanie, Marcin ma zadanie przeczytania książki, a
A wy jakie macie zadania? Bo co tak wszyscy?
A my już będziemy wymyślać coś na przyszły rok.
A kobiety będą wymyślały jakieś inne rzeczy.
Ja czekam na zadanie cały czas.
Aha, i tylko my mamy mieć cały czas zadania?
Ja
zadania po prostu się pojawiają tak jak leci, że tak powiem, czyli nie wiadomo
Wczoraj mieliśmy jakieś zadanie dla Kasi.
nie wiadomo kiedy na kogo spadnie.
Co to było zadanie?
No.
Że coś miała zjeść z mięsem.
Przestańcie.
<laughs> O, czereśnia!
Czereśnie, czereśnie z
Czereśnia z robakiem!
Czereśnia z robakiem.
robakiem.
<laughs>
Oni chcieli sabotować moją wegańskość.
I kazali mi, znaczy nie kazali, ale tak planowali, żebym zjadła czereśnie z robakiem. Ale powiem wam jeszcze jedno, co oni mi tutaj dzisiaj zrobili. Dali mi dzisiaj prezent taki bardzo wzruszający. Lusia, podasz ten prezent?
Nie, bo już gdzieś daleko stoi.
To jest prezent, który dostałam od tutaj moich przyjaciół. Mogę was nazywać przyjaciółmi?
Możesz.
Tak. Zgodzili się łaskawie. <laughs> No więc to jest taki obraz, być może poznajecie, jedna z bohaterek moich książek, mianowicie Malwina, miała taki obraz w swoim domu, a jak wiecie, sporo osób kojarzy Malwinę i moją osobę, więc teraz będę miała nawet taki obraz jak Malwina.
Chociaż troszeczkę zmieniony.
Troszeczkę zmieniony, bo widzicie ten szczegół tutaj bardzo istotny, którego chyba na oryginale nie było, tak mi się coś kojarzy.
Naprawdę?
Naprawdę? No chyba...
Nie,
I słuchawki ma jeszcze, słucha.
I słucha.
No świetne.
I śpiewa.
I śpiewa. Ja nie będę śpiewać już, raz śpiewałam, wystarczy. Zaśpiewaj, koteczku. Bardzo wam serdecznie dziękuję, że mi daliście taki prezent.
Ale my mieliśmy większe prezenty od Kasi. Też nie widzieliście wszystkich prezentów, które dostaliście. Też może powinniśmy pokazać.
A ja przygotowałam takie pakiety dla moich organizatorów zlotów. Nikt nie wie jeszcze, co tam w środku jest. Oprócz mnie. Także zobaczymy, czy im się spodoba.
Ale nie, może potem nagramy.
Pochwalimy się później W mediach społecznościowych.
Mamy część, bo mamy i koszulki, i mamy opaski, i mamy scyzoryki, i mamy specjalne prezenty tematyczne.
I nawet nasz kamerzysta ma też lipowo.
No też ma, ale nie. I ma Metallikę też ma Metallikę, więc też
Nie kamerzysta, tylko realizator.
Realizator. Właśnie, bo Michał, no brzydkie, brzydkie słowo użyłam.
Kamerzysta, co to jest za powiedz?
Michał jest z nami też kolejny raz. Michał, pokaż siebie do kamery.
To się zawahał, nie chcę tego zrobić.
Nie wiadomo, teraz kamera nie chce do tego iść.
<laughs>
O, idzie do ciebie.
Bo musi twarz wykryć.
<laughs> Michał jest z nami, jest takim cichym, jak to nazwać, cichym bohaterem naszego zlotu. Realizuje nam to wszystko i w ogóle wygrał dzisiaj z burzą,
Wygrał z burzą dzisiaj.
I z internetem.
bo prawie. <laughs> Michał, nie bądź taki skromny. A jeszcze wytropił moje książki dzisiaj, więc dzisiaj bardzo dużo rzeczy zrobił, a na końcu jeszcze mnie śledził i się nie przyznał, że mnie śledzi. <laughs> Także Michał, bardzo Ci dziękujemy również. Będę teraz Ci patrzyła prosto w oczy. <laughs> Odezwij się.
Polecam się.
<laughs> Bo on cały czas musi siedzieć cicho, to teraz się nie chce odezwać podczas realizacji.
Aha.
No i w ogóle dziękujemy też naszym właśnie tym cichym bohaterom, którzy siedzą, już poszli sobie, ale...
Tak, i teraz jest w ogóle jeszcze taki cichy bohater, tam jest Rafał z tyłu, mąż Gosi, który teraz cały czas w tej ulewie siedział i robił nam kiełbaski, ale też z tego co widziałem, coś jest wegańskiego specjalnie dla Kasi, chyba już dzisiaj przygotowane.
I się denerwuje, że stygnie.
Tak, i okawkę dla nas
I się denerwuje pewnie teraz, że
Ale
upał.
stygnie, więc ja uważam, że teraz musimy chyba kończyć, bo Rafał teraz nas wyrzuci.
jeszcze nie, to ja tylko na koniec, bo żeśmy nie dziękowali.
A będzie kawał na koniec.
Nie, nie kawał.
Będzie.
No bez kawału nie kończymy.
Nie, dziękowaliśmy wszystkim, ale też trzeba podziękować przede wszystkim Gosi, bo tak naprawdę ona nas gościła u siebie.
Nasza miejscóweczka.
Właśnie, Marcin dobrze mówi.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Ale tu jest wspaniale.
Moja miejscóweczka jak zyskała na prestiżu teraz, zobaczcie. Taka impreza tu się odbyła.
No, a te miejsce jest nazywane nieformalny, nie.
Oj, oj, oj.
Nieformalny Dom Kultury w Brodnicy, czy...
Tak, ja wam coś pokażę. Przejdę szybciutko, zobaczcie.
<laughs> Więc to jest takie miejsce, w którym gdzieś tam pewnie możecie jakieś swoje sztuki wystawić. O, nawet jest puchar.
Już raz dostałam taki puchar tutaj, o.
Więc to jest miejsce, w którym znajdziecie dużo różnych rzeczy i można sobie wyszukiwać wiele elementów. Różne imprezy tutaj podobno się już działy i bardzo szalone i mniej szalone. Nasza chyba należy do tych mniej szalonych, z tego co wiem, Gosia, bo tutaj różne różnych...
Ale najważniejszych.
Ach, ale najbo!
Ale my to mogliśmy się poczuć niemalże jak w telewizji śniadaniowej.
Tak.
Kanapy.
<laughs>
Także słuchajcie, zmierzamy chyba do końca tego filmiku. Było tym razem, bo z reguły jest śmiesznie, a teraz dzisiaj to było tak bardziej, nie wiem jak to nazwać, nostalgicznie, sentymentalnie.
Sentymentalnie.
Także mam nadzieję, że widzimy się za rok na żywo. Tak to podsumujmy chyba jeszcze raz, tak jak zakończyliśmy ten zlot.
Tak.
Tak, kończmy. Dzięki bardzo.
Dzięki.
Pozdrawiamy.
Ale może jeszcze jakiś filmik razem nagramy.
I teraz robimy zbiorowego przytulasa na Kasię.
Ale uważajcie na mój prezent! Przestańcie, bo zepsujcie prezent. Idźcie sobie ode mnie i...
Sio, sio.
Sio! Ja nie znam tych ludzi.
Jak muchy!